Zakład LabEcoTech przedstawia Państwu wysokowydajny poziomy mieszalnik paszowy WR-4000. Potężny model dwukomorowy do przygotowywania dużych ilości mieszanek paszowych w warunkach rolniczych i przemysłowych. Konstrukcyjnie agregat jest modyfikacją popularnego modelu WR-4000, w którym zwiększono pojemność mieszania poprzez połączenie dwóch sekcji ścianka do ścianki z usunięciem wewnętrznej przegrody. Dzięki temu pojemność zbiornika faktycznie podwaja się, zachowując wszystkie zalety modelu podstawowego. Mieszalnik poziomy WR-4000 jest przeznaczony do szybkiego i wysokiej jakości mieszania sypkich składników paszowych, w tym o podwyższonej wilgotności. Urządzenie jest wyposażone w dwa silniki elektryczne o łącznej mocy 15 kW, które poprzez cylindryczne przekładnie o dużym zapasem wytrzymałości i sprzęgła tłumiące przenoszą moment obrotowy na centralne, całkowicie metalowe wały, wykonane z wysokiej jakości stali węglowej. Sprzęgła amortyzujące skutecznie kompensują obciążenia rozruchowe, zmniejszając ryzyko uszkodzenia. Obrót wałów zapewniają dwurzędowe łożyska kulkowe umieszczone w stalowych obudowach z smarowaniem. W przeciwieństwie do tanich siluminowych odpowiedników, takie rozwiązanie gwarantuje długą żywotność bez utraty wydajności. Grubość metalu korpusu wynosi 2 mm, co pozwala na użytkowanie mieszalnika przez lata bez konieczności naprawy lub wymiany ścianek. Przenośniki ślimakowe są napędzane przez reduktory i przekładnie klinowe, które zmniejszają prędkość obrotową i zwiększają moment obrotowy niezbędny do mieszania ciężkich i wilgotnych składników. Zasada działania polega na wymuszonym mieszaniu dużych ilości surowca łopatkami ślimaków, dzięki czemu uzyskuje się równomierne mieszanie w ciągu od 5 do 10 minut, nawet przy pełnym załadunku. Załadunek surowca odbywa się przez trzy górne pokrywy. Do ręcznego załadunku wystarczy otworzyć najmniejszą, a przy użyciu specjalistycznego sprzętu można otworzyć wszystkie trzy jednocześnie. W przypadku podawania pneumatycznego na jednej z pokryw montowany jest cyklon, który zapewnia osadzanie materiału i odprowadzanie powietrza. Rozładunek gotowej mieszanki odbywa się za pomocą przenośnika ślimakowego, co zapewnia wygodę i wydajność pracy. Mieszalnik może być wyposażony w jeden lub dwa ślimaki, w zależności od potrzeb klienta. W przypadku obecności przetworników częstotliwości możliwe jest ustawienie dozowanego podawania mieszanki, co pozwala dokładnie kontrolować proces rozładunku i dostosować go do specyfiki produkcji. Konstrukcja przewiduje zasuwę na wylocie z bunkra do ślimaka, która umożliwia regulację objętości podawania.
W razie potrzeby możliwe jest zwiększenie wysokości ścianek pionowych zbiornika w celu zwiększenia jego pojemności. Rama główna urządzenia jest przystosowana do montażu czujników tensometrycznych, co umożliwia wprowadzenie systemu kontroli wagowej dozowania składników podczas załadunku. W celu konserwacji mieszalnika na bocznej ściance umieszczono klapy rewizyjne szybkiego dostępu, co znacznie ułatwia czyszczenie wnętrza zbiornika po zakończeniu pracy. Wszystkie elementy konstrukcji mają powłokę antykorozyjną, która przedłuża okres eksploatacji nawet w wilgotnym środowisku. Model WR-4000 to idealne rozwiązanie dla dużych gospodarstw, które chcą zmaksymalizować wydajność bez utraty jakości. Moc, niezawodność, łatwość obsługi i możliwość dostosowania do wszelkich warunków pracy. Wszystko to otrzymacie, wybierając sprzęt LabEcoTech. Aby uzyskać więcej informacji, zadzwońcie pod numer podany w opisie. Subskrybujcie nasz kanał, polubcie film, który Wam się spodobał i nie przegapcie naszych nowości.